Okej, siemaneczko, z tej strony Stalker. Tak, to jest... macie rację, to jest odcinek od razu nagrywany po tym wcześniejszym, ale okej. Lecimy. Teraz, jak mówiłem przed dziesięcioma sekundami, <laughs> lecimy do Nipton.
Primm has a new sheriff. That should keep
Mhm. Mamy amunicję, mamy zbroję. O, w sumie tutaj jeszcze nigdy nie przeszukiwałem tych domków. A, dobra. To są ci osadnicy, spoko. My jesteśmy dobrzy, <laughs> ale nie za plecami. Niestety. No to idziemy sobie do Nipton. W sumie nie wiem, o czym gadać. Hm. Może spotkamy jakiegoś wroga czy coś. O, pewnie mrówka, nie? Taka ostatnia, no. Mamy maczetę. To nie będzie problemu. Chodź tu, młoda. Pięknie. O! Jak to się nazywało? Centaur to jest, tak? Fuck, jak to jest creepy. Przyjrzymy się tego temu bliżej? No pewnie, że się przyjrzymy. No dawaj, chodź. Tylko nie chcę za blisko podchodzić, bo to jest to promieniowanie cholerne. No zobaczcie, jakie to jest kurwa piękne. O Jezu. Aż chce się żygać, nie ludzie? Może trafiaj, Stalker, ale z ciebie łowca. Chyba cwel, bym powiedział. No, teraz uciekasz. Dobra, pokazuwa skilla się zaczyna. Dobra, mamy antyrady, to można troszeczkę... Nie, nie będziemy szaleć, ludzie, nie będziemy szaleć. Przypominam sobie to miejsce. Tutaj chyba będzie taki zły, wielki pan z minigunem albo z jakimś innym gównem, który będzie chciał nas ustrzelić. Chyba tutaj. Dlatego ja wolę sobie przejść spokojnie obok.
A jak przyjdzie, to go rozkurwimy. E, nie przyjdzie. No ale mamy krętorogi, które są nie... O, nie są przyjacielskie, nie wszystkie. To dobrze. No w sumie karabin na gryzonie. Ale ten lepszy. Siemanko. O, w pizdę. <laughs> Ops. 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 Dobra. O! O kurwa, <laughs> jak się przestraszyłem. Fuck. Fuck. To mnie goni. Ty macioro! O ty szmato! Wstawaj, stalker! No! Eee! <laughs> Wstawaj! A, za drzewo! Dawajcie, krętorogi, help me! O! Maciury! Nie! Don't touch me! A, za drzewo! Fuck, sorry, nie chciałem. Naprawdę. Zginę przez krętoroga? W sumie pchajcie mnie tak dalej. Nie jest zły pomysł. Dobra, już daliście. Kurwa. Stalker! No to są tylko jakieś bawoły ze wsi. Dobra. Kurwy! Szmaty! Eee. Wypierdalać. Aha! Frajerze. I co teraz? Cwelu. Może się uleczę. <laughs> Nie, dobra. Torba lekarska, dobra. Może stimpaki jakieś? Tak. Okej. Am, bam, bam, bam. Dobra, karabin na gryzonie. Żeby nie marnować tych. Wow, wow. Ej, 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 ty, babo! Cwelu. Już mi stąd. Tylko tyle? Pfy. Lol. Jakaś lipa. Szczerze. O. U? Nigga? Ty, bawoł. Bawoł. A! Nie, przeładowuj. Dobra, nice. Frajer.
Z nich można dostać chyba to mięso krętoroga. O Jezu, to jest ten płot. To trzeba obejść dookoła. Chyba że tutaj będzie wejście. <laughs> Nie, no, trzeba obejść. Nie, to jest tak, dobrze mówię. Tutaj będzie ten Legion Cezara. No. No i to jest ten pojeb z kajdaniarzy, Jezu. A mogę go ustrzelić w sumie, jak to jest kajdaniarz? Tak, to jest kajdaniarz. <laughs> Ten fuck.
Yeah! Who won the lottery?
Dobra. Dobrze się czujesz?
Are you kidding me? Never felt.
Spoko. Czas już na mnie, na razie. <laughs> Frajer. Debil. <laughs> W końcu kajdaniarz, no ludzie. No przyda się. Teraz ja mam los, cwele. Dobra, oni nie są do mnie przyjaźnie nas. No tak, mam przecież kostium R N K! Ty pało głupia! Dobra, w sumie. A, jakoś i tak szczerze nigdy nie lubiłem tego Legionu. No co, kurwy? Tak chcecie się bawić? Zacofane szmaty? Bum! Co do chuja? A! Dobra, panowie, dogadajmy się. A! Ale może nie siebie! Ty! Geniu! Dobra. Jakie to tanki jest? Panie, idź pan ode mnie, pojebie. Ale może tego się dokończy, ty. A, nie, ten tu w ogóle jakiś daleko. Dobra. W korpus, w łeb. Ten jakiś zamach bierze. Ty no, panowie. Dogadajmy się. To, że mam na sobie pancerz R N K, to nie znaczy, że jestem z nimi. W sumie mam dobry pancerz. No chyba się nie lubią z R N K. No, przykre. Dobra. Ale to trzeba jakieś bardziej takie lepsze giwery. Już w łeb. No ten pistolet już coś robi. W sumie, no, zyskuje negatywną opinię. Spoko.
Jeszcze ktoś? Dobra. O tak. Nie, dziękuję. Odtrutka się przyda. Co, co to bije w ogóle coś? O Jezu. Dobra, bierzemy wszystko. Kurwa, jeszcze skorpion? Naprawdę. Chodź tu, cwelu. No, zapomniałem, że mam na sobie kostium R N K. Niestety. No tak wyszło. Przykro. Smutek. No tutaj będzie pułapka przez jakichś debili. To od razu sobie wyciągnę pistolet. No, albo jeszcze proszek leczniczy, gdzie on był tutaj. A, uzbrojenie. Mm-hmm. Czym by się tu bawić? Dobra, karabinem na gryzonie. Dobra, ale go schowaj. Szybciej się wtedy poruszasz, kolego. Ty miałem jakieś zadanie w ogóle z tymi pojebami z Legionu? Nie wiem, może miałem. I tak go nigdy nie lubiłem, szczerze. Ale okej, lecim, lecim. Tutaj chyba są miny w tym. No ta, mina. Dobra. Ale my tutaj mamy swoją orężadę. <laughs> O, nabój. Kastety, nie, dzięki. Hydra. Jolo. Tak, no już są te pojeby. Te, panie, chodź tu. No tam jakiś krętorów dziki. No wspinaj się, Stalker. A, i tak w ogóle zapomniałem wam podziękować, to tak mi przyszło do głowy. Dziękuję wam bardzo serdecznie za trzydzieści widzów. O, zajebiście, może to nie jest jakaś duża liczba i szybko tego nie nabiłem, ale w końcu ogląda mnie trzydzieści osób. To jest naprawdę spory wynik jak dla mnie, szczerze. Dziękuję wam bardzo serdecznie i pamiętajcie, to my rządzimy światem post-apo, nasza ekipa. Mhm.
Ty, ja, no obojętnie kto. Razem przetrwamy postapokalipsę. Szkoda, że w Falloutie nie ma, kurde, multi. To wtedy to by był w ogóle rozpierdziel. Byśmy wszyscy wla- wleźli na jeden serwer i by był mordor. Ale dziękuję wam jeszcze raz, naprawdę. I to nie są takie podziękowania na odwal się, żeby nie było od razu w komentarzach. Moi znajomi wiedzą, że ja... Wiedzą, kiedy się cieszę, kiedy nie, więc... <laughs> No. Okej. Tutaj chyba będzie strzelanina, tam będą... Tak, za tym czymś będą chyba te typki z Legionu. Tak, okej. Okay. Może jakiś granatnik, nie wiem. Przeładuj granatnik, tak. Panowie? Panowie, nie chcę być niemiły. Ale R N K górą, cwele. Mm, świetnie. Boom! Nigga! Dziękuję, dobranoc. Oszczep! Pamiętacie, co było wtedy? LOL, mamy oszczep. No to czas. O, kolejne dwa oszczepy. Jeszcze jeden, nie to trzy. Oczyszczona woda. Eee. Ja, poczekajcie ze dwu na chwilę. Dobra, sorry, już jestem. Tata dzwonił, bo ze szkoły niedawno wróciłem i tak od razu się biorę za nagrywanie. Okej. Mm. Ale Fallout to Fallout. Fallout to Fallout. Okej, dobra, spoko, niech tak będzie. Już wiem, jak ten odcinek będzie się nazywać. Fallout to Fallout. Spoko. No. Kruk. A można w ogóle kruka ustrzelić? Tej, no wac nie działa. A, nie można, szkoda. Fajnie by było takie... O, mięso, kurwa, taki... O, kruk na patyku. No. Plus sto do zwinności. Dum, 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 dum. Ile my tam jeszcze do tego mamy? Dane, mapa świata. No, jeszcze trochę. Ale idziemy na skróty, nie idziemy ulicą ani nic, więc... O, o, o. To są kretoszczury chyba. Ta. Ech, frajer. Jeszcze jeden. No to jest jakiś mały kretoszczur. Jaki słodziak.
Całusza, całusa w pyszczek bym aż dał. O, zaraz szósty poziom, no proszę. Ładnie, ładnie. Uuu, i tam jest chyba nasze miasto z dinozaurem. Co się dzieje? A. Co? What the fuck? Co to... Co to za linia tej? Spoko. No tam są R N K. A, z jakimiś pewnie tymi skazańcami walczyli czy coś. Ta R N K. Moje ziomki. To Legion. O proszę, jakiś umarły. Pistolet maszynowy, dziękuję, dziękuję. Chusta na twarz R N K. Ale zbroi to już nie ma. O, naprawdę? A no tak, przecież po tym pojebie, dobra, to napraw. Wiem, że może marnuję, ale trudno. Mamy tego wpytę. O, o, fajnie, fajnie. Dobra, napraw to tym. O, pancerz piechoty mogę sobie naprawić, ładnie. Spoko. O, P D M O. O. Dobra, sorry, ale nie chcę, ale to jest w sumie troszeczkę warte. Oho. Oszczep. Okej, więcej naboi, więcej kapselków, więcej pistolecików maszynowych. I to byli skazańcy chyba. A nie, żmije jakieś. Kurde, myślałem, że tam jakieś dziwne łapy. Okej, chodź się daj przeszukać. Moja pani. Tak, tutaj są ziomki z R N K. No tutaj jest ich obozik, więc tutaj będziemy bezpieczni. Zobaczmy, czy masz ten pancerz, co ja. Tak, jesteś fajny. Ja mam jeszcze oszczep w kieszeni, to już w ogóle. Pogrom. Wbijamy se tędy. I YOLO. Okej, odkryliśmy posterunek, idziemy dalej. <clears throat> Hmm, to jakieś radrac-, radiacja. Promieniowanie. <laughs> No dawaj, bo już chyba czterdzieści... Czy jakie czterdzieści minut? dwadzieścia minut. Przeszliśmy, o. Akurat dojdziemy do Niptown. Nipton? Dobrze mówię? Czy źle mówię? Do Nowak. O, pójdziemy do Nowak. O, mamy nowy sygnał, to puśćmy na zakończenie. Eee, radio Mojave. No. To jest klimat Fallouta. Boże, jaram się tą grą. Mhm. Aż nie chcę się mówić, tylko słuchać tego, no naprawdę. Napiszcie w komentarzu pod tym odcinkiem. Wiem, że mówię to na końcu odcinka i pewnie nikt tego nie usłyszy, ale jak ktoś to obejrzy, to wiedz, że od ciebie zależy, czy w następnym odcinku to radio będzie puszczane. Napisz, czy chcesz jakąś stację, żebym puszczał. <laughs> Tak. Dobrze, to doszliśmy do Nowak, moi drodzy. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mówił do was Stalker i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków serii Fallout New Vegas. Więc dziękuję za uwagę i cześć!